Marcinie, jesteśmy dzisiaj na drugich urodzinach restauracji tajskiej San Thai. Powiedz, czy to jest twoja kuchnia, którą lubisz?
Uwielbiam kuchnię orientalną. Przyznam się szczerze, że San Thai poznałem niedawno. Sandro poznałem przy okazji e, takiej gali sukcesy i osobowości roku. E, no i właśnie tam poznałem wielu biznesmenów, między innymi właśnie Sandro i on nas, znaczy nas, mówię, zespół Boys zaprosił tutaj do swojej restauracji. Od tej pory wszystko jemy tutaj za darmo. <laughs> Nie, nie, żartuję, żartuję.
A powiedz, powiedz, czy zaśpiewasz coś dzisiaj, czy jesteś gościnnie?
Kochani, ja miałem naprawdę ciężki sezon.
Ale on się nie skończył chyba jeszcze.
Ledwo żyję, więc pozwólcie, że dzisiaj może ja będę się bawił, a kto inny będzie śpiewał, bo to przecież jest chyba Kasa Kasowski razem z nami, zatem, ale kto wie, no różnie bywa, no. Jak to mówią, no za kołnierz nie wylewam, więc... A impreza będzie trwała chyba do, do białego rana, prawda?
No, miejmy nadzieję.
<laughs> Myślałem, że wcześniej w hotelu będę.
A słuchaj, no m- myślę, że jeszcze sezon koncertowy w pełni. Gdzie jeszcze będziemy cię mogli z- usłyszeć?
Kochani, wszędzie. Ja nie chcę tutaj jakby gloryfikować swojej osoby, ani zespołu, ani w ogóle muzyki disco polo, ale ci, którzy chcą zaglądać i orientować się, gdzie zespół Boys koncertuje, zachęcam, zaglądajcie na moją stronę internetową, a tam naprawdę bardzo dużo koncertów jest. Wiem, że to jest pojęcie względne, że dla jednej osoby czterdzieści koncertów w miesiącu, a co to jest? Dla mnie dwadzieścia koncertów, to ja już za stary na to jestem. Naprawdę, dajcie mi odpocząć.
Dziękuję ci bardzo za te parę zdań.
Ja również dziękuję i życzę wszystkim przyjemnej, yy, przyjemnego wieczoru i nocy.
I zapraszamy na degustację.
Zapraszamy.